W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, trwamy w czasie wielkanocnym, w którym mamy cały czas niejako rozważać ten chwalebny triumf Chrystusa Pana nad śmiercią, piekłem i szatanem. I w tym zwycięskim orszaku Chrystusa Króla, do którego i my przez to nasze pobożne rozważanie mamy dołączyć, jest również i Królowa, Najświętsza Maryja Panna, którą szczególnie wczoraj pod tytułem Królowej naszej Ojczyzny czciliśmy. Na ten temat święty Tomasz z Akwinu pisze tak. Jeden jest król w całym tego słowa znaczeniu, król królów i Pan panujących, Jezus Chrystus. Jedna jest królowa, zasługująca na to imię, błogosławiona Matka nasza Maryja. Ona dzieli we wszystkim królowanie Chrystusa, króluje obok bóstwa, tak, że ponad nią tylko Bóg. Królestwo jej rozciąga się tak daleko, jak królestwo Chrystusa, bo On w jej ręce włożył własne swe berło. A więc, drodzy wierni, skoro Chrystus jest zwycięzcą śmierci, piekła i szatana, to jesteśmy wezwani do tego, byśmy wraz z naszą Królową, Najświętszą Maryję, Maryją Panną, również zwyciężali w życiu naszym to, co jest naszym grzechem, naszą śmiercią i to, co prowadzi do naszego piekła. A święty Tomasz z Akwinu posuwa się nawet i do tego stwierdzenia, że Matka Boża jest królową zwycięską nad piekłem. I stwierdza to w następujący sposób. Maryja uciekła z piekła i zamknęła piekło. Cóż te przedziwne słowa komentarza do Księgi Objawienia świętego Jana Apostoła Apokalipsy oznaczają? Pamiętamy, że próbą, na jaką wystawił Bóg swoich aniołów, którą cześć przetrwała, zosta- pozostawając wiernymi duchami niebieskimi, a część przetrwać nie umiała i przemieniła się w szatanów. Tą próbą, według wykładu Ojców Świętych, Ojców Kościoła, była Najświętsza Maryja Panna, którą Bóg pokazał aniołom z dzieciątkiem Jezus na ręku i zażądał od nich hołdu. Lucyferowi i zwolennikom jego zdawało się, że jeśli ma być tak bliskie złączenie Stwórcy ze stworzeniem, to przecież im, jako duchom czystym, należy się to i wbiły się w pychę. I wtedy powstał Archanioł Michał z aniołami wiernymi i wszczęła się wielka walka na niebie i zwyciężonym został Lucyfer ze swoimi zwolennikami. A Wszechmocny w raju raz jeszcze przecież zapowiedział szatanowi, że wybrana niewiasta zetrze jego głowę. On też w upragnieniu szatańskim odwetu czyhał na jej piętę, chcąc zatruć ją trucizną tej pierworodnej winy, ale ona z tego piekła uciekła, uciekła spod jego władzy, uciekła spod grzechu, wyjęta z tego poprzez przywilej niepokalanego poczęcia. Ale cóż znaczy, że Najświętsza Maryja Panna piekło zamknęła? Książę ciemności, szatan według słów samego Pana Jezusa, miał przecież mieć godzinę swojego panowania, godzinę swojego zwycięstwa, triumfu, ale wiemy, że triumfu pozornego tylko. I na Golgocie stał się faryzeuszem i katem, biczował, wbijał gwoździe, owinął się o drzewo krzyża, tak jak owinął się o to drzewo w raju i zdało mu się, że zwyciężył. Ale podniósł się głos stamtąd, gdzie się najmniej tego spodziewał, bo z ust poga- pogańskich rzymskiego setnika, który stwierdza, że zaprawdę ten był Synem Bożym. A niejako echo odpowiada, że ta, która stała pod krzyżem, zaprawdę była Matką Bożą.
I święty Jan w Księdze Objawienia, tym proroctwie losów religii Chrystusowej na ziemi, przedstawia szatana w postaci strasznego smoka, który chce pożreć dziecię niewiasty. I święty Tomasz wyjaśnia nam, że tym dziecięciem jest Kościół urodzony z Chrystusa i z Matki Dziewicy. I niewieście, powiada prorok Apokalipsy, dane są skrzydła, aby uciekła na pustynię. I Maryja, jak wiemy, poniosła Kościół do katakumb, jak niegdyś Chrystusa na wygnanie do Egiptu, a tak Chrystus zwycięża, króluje i rządzi. I w dzisiejszych czasach też podobnie się dzieje. Pomyślmy o tym, cóż się działo sto lat temu, kiedyż powstawały nowe herezje, nowe sekty, nawet w Polsce, kozłowici, chodurowcy. A czy teraz dzieje się inaczej? I to w tych nowych strukturach jakieś przeróżne wspólnoty charyzmatyczne, jakieś rzekome objawienia, w których Matka Boża ma mówić, że wszystkie religie są równe. Ten atak jest nieustanny. A kiedy im się mówi o masonerii, o Żydach, to będą się śmiać, że człowiek myśli o jakichś teoriach spiskowych. Może nie chodzi o to, drodzy wierni, żebyśmy cały czas o teoriach spiskowych myśleli, bo przede wszystkim to każdy z nas ma pod wodzą Najświętszej Maryi Panny walkę z grzechem, przede wszystkim z grzechem ciężkim i z każdym grzechem w swoim życiu podjąć. I od tego trzeba nam zacząć, a później się nad tymi wzniosłymi sprawami rozwodzić. Ale też nie możemy mówić, że są to rzeczy, które się nie dzieją. Dlatego Najświętsza Maryja Panna jest nazwana pogromicielką wszystkich herezji. I my również, kiedy widzimy te przeróżne zjawiska, które mogą nas zasmucać, które mogą niejako w nas wywoływać bunt, że ci, którzy nauczania Kościoła mają bronić, mówią zupełnie co innego i w człowieku aż krew się burzy.
To nie chodzi o to teraz, żeby chodzić i coś opowiadać na ten temat, ale ufać Najświętszej Maryi Pannie, że z jej pomocą i to zostanie przezwyciężone. Bo przecież obiecała nam, że jej niepokalane serce zatriumfuje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.